Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje pobożne rozmyślania na uroczystość Trzech Króli i na całą oktawę ze świętym Alfonsem Marią Liguorim.
Dzień piąty. O powrocie Jezusa do Judei. Po śmierci Heroda Pan Jezus wrócił do ziemi żydowskiej, spędziwszy na wygnaniu w Egipcie lat 7, według najpowszechniej przyjętego przez Ojców Świętych mniemania. Anioł znowu objawił się Józefowi i powiedział mu, żeby wziął Przenajświętsze Dziecię i Matkę Jego i wracał do Palestyny. Józef, uradowany takim poleceniem, niezwłocznie zawiadamia o tym Maryję. Przed odejściem święci ci małżonkowie, powodowani właściwą grzecznością, najpierw pożegnali przyjaciół, jakich już wtedy mieli w tej krainie. Następnie Józef zabiera z sobą trochę naczyń, jakie posiadał do prowadzenia swojej rękodzielni. Maryja zaś pakuje swoje i Dzieciątka Jezus ubogie odzienie i oboje, wziąwszy za ręce Syna Bożego, wyruszają w drogę, prowadząc go pomiędzy sobą. Święty Bonaventura robi uwagę, że podróż ta była dla Jezusa bardziej uciążliwą niż jego ucieczka, gdyż już wtedy, będąc starszym, Józef i Maryja nie mogli nieść go na ręku w ciągu tak długiej podróży. A z drugiej strony Przenajświętsze Dziecię w latach tak młodych nie było w stanie znieść trudów tak męczącej drogi. Z tego też powodu często zmuszony bywał zatrzymywać się i wypoczywać, czując się bardzo utrudzonym. Lecz Maryja i Józef, czy szli drogą, czy wypoczywali, nie spuszczali z oczu Jezusa i bezustannie zajęci byli tym najdroższym dzieckiem, będącym przedmiotem całej ich miłości. O, z jakim spokojem i świętym skupieniem odbywa drogę życia swego dusza błogosławiona, mająca ciągle na pamięci miłość i przykłady Pana Jezusa.
Święci wędrowcy w ciągu tej podróży przerywają od czasu do czasu milczenie święte, tocząc rozmowy. Lecz z kimże i o czym rozmawiają? Z Jezusem tylko i tylko o Jezusie mówią. To też i kto Jezusa nosi w sercu, mówi tylko o Jezusie albo do Jezusa. Wyobraź sobie także, ile to dolegliwości doznać musiał nasz malutki Zbawiciel podczas nocy przebytych w tej drodze, nie spoczywając już wtedy na łonie Maryi jak przedtem, lecz zmuszony będąc kłaść się na gołej ziemi. I z tego powodu cierpiał, że nie mając już jej mleka na posiłek, żywił się kawałkiem czerstwego chleba, będącego zbyt ciężkim pokarmem dla dziecka jego wieku. Prawdopodobnym jest nawet, że w ciągu tej podróży Jezus cierpiał i od pragnienia na pustyni, na której brakowało wody Izraelitom tak bardzo, że potrzeba było cudu, żeby ich napoić. Sercem przypatrujmy się wszystkim cierpieniom Dzieciątka Jezus i z miłością cześć Mu oddawajmy. Modlitwy i postanowienia. Drogie i przenajświętsze Dziecię, Ty wracasz do Ojczyzny, lecz, o mój Boże, dokądże wracasz i dokąd podążasz? Idziesz do miejsca, w którym Twoi współrodacy przygotowują Ci na całe życie Twoje prześladowania i pogardy, a następnie biczowanie, skatowanie, cierniem ukoronowanie, zbezczeszczenie i w końcu śmierć krzyżową. Wszystko to stało Ci przed oczyma. O Jezu mój, boski wzrok Twój przewidywał wszystko, co Cię czekało. A Ty raczysz spieszyć na spotkanie męki, którą Ci ludzie gotują.
Lecz, najdroższy Odkupicielu, gdybyś był nie przyszedł umrzeć za mnie, nie mógłbym dostać się do nieba, żeby Cię tam miłować i na zawsze byłbym od Ciebie odłączony. Śmierć Twoja stała się moim zbawieniem. Ale jakże się to dzieje, Panie mój, że wzgardzając łaską Twoją, jam się znowu skazał na piekło, nawet po Twojej śmierci, którąś mnie od niego wyzwolił. Przyznaję też, że nawet jedno piekło nie jest dostateczną karą za moje występki. Lecz Tyś wyczekiwał na mnie, żeby mi przebaczyć. Dzięki Ci więc składam, Zbawco mój, i żałuję za wszystkie grzechy, którymi przeciw Tobie zawiniłem. O Panie, wybaw mnie od piekła. O biada mi, jeśli się potępię, bo piekłem najstraszniejszym dla mnie byłyby wyrzuty sumienia, że znałem miłość, jaką masz ku mnie, a nie korzystałem z tego. Płomienie piekielne nie byłyby jedyną katuszą. Miłość Twoja, o mój Jezu, wzgardzona przeze mnie, stałaby się moim piekłem. Ale Ty przyszedłeś na świat dla rozpalenia na nim ognia Twojej świętej miłości. Ja też tym ogniem chcę goreć, a nie tym, który by mnie odłączył od Ciebie na wieki. Powtarzam przeto, Jezu mój, wybaw mnie od piekła, bo w piekle nie można Cię miłować. O Maryjo, Matko moja, słyszę mówiących i głoszących wszędzie z ambon, że ci, którzy Ciebie miłują i w Tobie ufność swoją pokładają, byle chcieli się poprawić, nie idą na potępienie. Otóż ja kocham Cię, o władczyni moja. Tobie się polecam i chcę sprostować drogi moje. O Maryjo Przenajświętsza, wybawże mnie od piekła.